Cześć, ja jestem Roga, to jest trzeci odcinek z gry Gran Turismo 5. A więc jedziemy dalej. A-Spec, grupa. No i klasa początkująca. No i mamy światowy wyścig samochodów kompaktowych. Wchodzimy w to. Aha, czyli tutaj mamy mistrzostwa, czyli trzy wyścigi takie łączone. No i mamy informację: Mistrzostwa małych samochodów kompaktowych, w skład których wchodzą trzy wyścigi, trzy rundowe mistrzostwa małych, szybkich hot hatchów. Okej, tutaj patrzymy na regulamin, brak ograniczeń. Czyli wejdziemy sobie w garaż. I tutaj mamy taki lepszy samochód trochę. Toyota 86, 195 koni, a więc weźmiemy ten samochód. No i zmienimy samochód. Tak. Przepraszam was na chwilę, zaraz wracam. Dobra, już jestem. Wychodzimy stąd. Kurde, jeszcze o czymś zapomniałem, zaraz wracam. Dobra, a więc wzięliśmy tą Toyotę. No i przechodzimy w mistrzostwa. A więc mamy Volkswagena Golfa 1, Opla Tigre, Honda Civic, Nissana Marcha, nie wiem, jak to się czyta, Mini Coopera S, Toyotę i Alfa Romeo. I jeszcze jakieś tam. Dobra, start. Za pierwsze miejsce mamy 3670, za drugie 2650 i za trzecie 2340. Mamy długość wyścigu ponad 5 km, 3 okrążenia, najdłuższa prosta 320 metrów.
No i dobra, za kierownicę wchodzimy i jedziemy. Tym autem jest strasznie łatwo, bo jest szybkie i dobrze. O to chodzi. Ajajaj, teraz przygilmociłem trochę. Już jestem na prowadzeniu. Straszne zakręty mamy. Teraz ostro w prawo. No i już jedno okrążenie za nami, jeszcze dwa. Ajajajajaj. Trochę się rozpędziłem. Jak słyszycie, w tle muzyka jest. A więc gdyby chciał ktoś posłuchać muzyki z tej gry, tak samo jak to było z Medal of Honor, i wejdzie w zakładkę muzyka z gier, tam są zakładki takie jak FIFA 13, Medal of Honor Warfighter, Gran Turismo 5, już wszystko uzupełnione jest. Zawsze przed każdą serią jest wszystko uzupełnione. Więc serdecznie zapraszam. Są także trailery z gier, które są zawarte w moim intrze. A więc wszystko jest do dyspozycji. Możecie oglądać, komentować. No i ostatnie kółko jedziemy. I ten wyścig na pewno wygram.
I finish. Ups, jeszcze banda. Trochę nam pozamiatało. Dobra, a więc wygrana jest 445 650. No i dalej. Mamy te same samochody. Mamy prostą trasę, same proste prawie. No i ta sama cena za poszczególne miejsca, a więc od razu start. Jedziemy. 3 okrążenia także. Muszę powiedzieć, strasznie mi się podoba ta Toyota. Bardzo ładna. Jedziemy. I już pierwsze miejsce. Drugie okrążenie, jeszcze dwa.
Kurde, wycieraczki mi się teraz włączyły. No i jeszcze jedno okrążenie ostatnie. Czyli ten wyścig na pewno zakończę na pierwszym miejscu, chyba że miałbym jakieś, nie wiem, dachowanie albo jakiś wypadek. Gdzieś by mnie zablokowało, chociaż tak nie powinno być. Aj, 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 jeszcze wykraczę i co będzie? Po prawej stronie kierownica w tym samochodzie. No i finito. Drugi wyścig na pierwszym miejscu i jeszcze jeden. Czyli następne pieniądze 49 320. I awansuję na poziom piąty. No i dalej. No i to samo mamy. Tyle, że inna trasa teraz. No i jedziemy. Ostatni wyścig. Wow, zakręt teraz.
No i pierwsze miejsce jak na razie. No i rozpoczyna się drugie okrążenie. Trochę na ręcznym tutaj próbowałem wejść. No i ostatnie okrążenie. No i meta. I mistrzostwa ukończone na pierwszym miejscu.
No i mamy 52 990 kredytów. Wyjście. I mamy złoty taki puchar. Gratulacje, ukończono światowy wyścig samochodów kompaktowych na pierwszym miejscu. Zamknij. O, do tego nam jeszcze doszło 11 tysięcy, a więc mamy teraz 63 990. Ok. No i to by było na tyle na dzisiejszy odcinek. Ale jeszcze wyjście tutaj. I światowy wyścig samochodów kompaktowych złoto. W następnym odcinku będzie Puchar Kakarów, a więc zapraszam serdecznie. Wychodzimy. I mamy, awansujesz na poziom 5, możesz teraz startować w seriach zawodów dla amatorów. Ok. Udało Ci się ukończyć zawody specjalne A-Spec, światowy wyścig samochodów kompaktowych. Zdobywając złote trofea, otrzymujesz następującą nagrodę. Berlinette R przez S Coupe z 99 roku. Ok, a więc mamy nowy samochód. Zaraz zobaczymy jaki. Dostawa samochodu. Mamy Hamel Berlinette R przez S Coupe, 99 rocznik, żółty kolor. Czy na pewno chcesz? Tak. O, niezła bryczka, muszę powiedzieć. Zaraz zobaczymy, ile ma koni. Nie. Nie chcę aktualnie, żeby używać. Zdobywasz lakier Jaune Orange. Zdobyte przez Ciebie lakiery mogą zostać wykorzystane do pomalowania karoserii auta lub kół w warsztacie GT. Skorzystanie z lakieru będzie trochę kosztowało. Ok. No i mamy garaż. Aha, to jest samochód standardowy. Ile ma? 161 koni. Jego nie będziemy używać, bo ja standardowych samochodów nie będę używał. Chyba że będzie taka potrzeba. Będzie tylko samochody premium, które mają widok właśnie w środku auta. A więc to było na tyle na dzisiejszy odcinek. Zapraszam do kolejnego, który będzie też ciekawy i pojawi się już niebawem. Cześć!